Skręcenie stawu skokowego, część pierwsza. Skręcenie stawu skokowego jest to uraz polegający na przekroczeniu fizjologicznego zakresu ruchomości. W takim urazie może dojść do uszkodzenia torebki stawowej, więzadeł, przyczepów mięśni wraz z ścięgnami oraz chrząstki stawowej lub nawet do złamania kości. Rozróżniamy cztery stopnie uszkodzeń. Pierwszy stopień: nadciągnięcie torebki stawowej i ścięgien. Może wystąpić wtedy delikatny obrzęk i bolesność przy obciążaniu. Najczęściej nie występuje zasinienie po uszkodzeniu. Drugi stopień: rozerwanie torebki stawowej, ból, obrzęk i zasinienie może wystąpić po kilku dniach. Trzeci stopień: zerwanie torebki stawowej i więzadeł. Bardzo silny ból, problem z obciążeniem, silny obrzęk, zasinienie po kilku dniach. Czwarty stopień: zerwanie więzadeł z elementami kostnymi, czyli tak zwane zerwanie awulsyjne. Uszkodzenie stawu skokowego najczęściej następuje w mechanizmie supinacyjnym. Najczęściej jest to w przypadku zeskoku, na przykład z jakiejś wysokości na zewnętrzną część stopy lub nastąpnięciu na jakąś nierówność po wewnętrznej części stopy. Następuje wtedy supinowanie stopy i uszkodzenie lub zerwanie torebki stawowej wraz z więzadłami. Strzałkowo-skokowym przednim, który uszkadzany jest najczęściej, strzałkowo-skokowym tylnym, które uszkadzane jest najrzadziej i strzałkowo-piętowym, które uszkadzane, uszkadzane jest jako drugie.